Miło widzieć na sali tyle szeroko otwartych serc. Zastanawiam się tylko, czy to jest bezpieczne i czy mamy na sali jakiegoś kardiologa. Czy jest na sali kardiolog? Nie ma. W takim razie będziemy musieli być ostrożni ze wzruszeniami. A mówię to chyba przede wszystkim do siebie, bo ja jestem zawsze wzruszona, kiedy rozpoczynam te nasze koncerty. Ponieważ mam takie głębokie przekonanie, że my nie spotykamy się na koncertach po to, żeby tylko posłuchać muzyki.
Zaczynamy od kwoty pięćset złotych, cena wywoławcza i nie mam wątpliwości, że za chwilę zobaczę uniesioną dłoń w górze.